Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny poranek. Jest czwartek, Boże Ciało, Anno Domini 2021. Znajdujemy się aktualnie na parkingu i stąd ruszamy na zamek księcia Henryka. Parking to tak dużo powiedziane, raczej taka utwardzona ziemia, ale zobaczcie, jak to wygląda. Przyjechaliśmy tu wczoraj w nocy, nie było nikogo. Może luksusów nie ma, ale widoki robią robotę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj widać karkonosze, widać Śnieżkę. Tam dalej śnieżne kotły. Zaraz wam pokażę widok na zbiornik Sosnówka. Wspaniała sprawa. Tam podejdziemy. No, dojazd jest taką drogą asfaltową, stosunkowo wąska. Jeszcze na mijanka będzie kiepsko, no ale daliśmy radę. W nocy nie było nikogo. Przyjechały może 3 auta podziwiać nocne widoki. I zobaczcie, jak tutaj pięknie wygląda. To jest Sosnówka, tu mamy zbiornik Sosnówka. A tam, o, a tam tylko żebym wam pokazał. Tutaj, uwaga, nie, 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 o tu jest zamek Chojnik. Śnieżne kotły, stacja przekaźnikowa. W dole też jest jakieś pole, takie ala kempingowe chyba. Jest jeden kamperek, jedna przyczepka, zobaczcie. Złoty widok. Bar Złoty Widok, tak to się nazywa. No, a my ruszamy zaraz o tam w górę, tą drogą, do zamku. No i chodź zobaczyć, jak to wygląda. Tak, znajdujemy się w miejscowości Sosnówka, przy zbiorniku Sosnówka. Ruszamy na zamek księcia Henryka. Tutaj wczoraj przyjechaliśmy dość późno, około godziny 23. Zaparkowaliśmy w takim bezpłatnym parkingu, w cudzysłowie, bo jest takie bardziej klepisko. I stąd prowadzi bodajże żółty szlak. Około 20 minut jest na górę. Zamek księcia Henryka znajduje się na górze Grodna. No i chodź zobaczcie, jak wygląda szlak i jak wygląda zamek na górze. Zapraszamy serdecznie.
Zamek pełnił rolę zamku myśliwskiego. No, wygląda już teraz bardzo fajnie, został odrestaurowany, do wstawienia zostały okna. Z tego, co tutaj pan, który wpuszcza i kasuje bilet, opowiadał, do października mają być odnowione komnaty i ma być takie główne, można powiedzieć, otwarcie po renowacji tego zamku. Także warto tu przyjść, bo dookoła rozpościera się wspaniała panorama na Karkonosze. No i tak jak teraz jest piękna pogoda, widoczność jest petarda. Polecamy. No, jesteśmy na górze i zobaczcie, jaki piękny widok. Zbiornik Sosnówka, Chojnik. Zobaczcie, stacja przekaźnikowa, śnieżne kotły. Tam jest Śnieżka. Taka górka z budynkiem.
A zobaczcie, tam można wejść.
No, widok jest super. Uważajcie na schody. Widok jest super. Cena za bilet normalny 5 zł, a za ulgowy 3. O, wyjechaliśmy już z zamku księcia Henryka. Jesteśmy aktualnie w miejscowości Bukowiec. Tutaj jest taki przepiękny kompleks parkowy z herbaciarnią, takimi ładnymi budyneczkami. No i można też pospacerować w okolicy. Zobaczcie, jak tu jest ładnie, jaki jest piękny widok za moimi plecami. Także ruszyliśmy spod kościoła, koło cmentarza, idziemy sobie takim, że tak powiem, szlakiem dookoła i dojdziemy do tej herbaciarni, do tego takiego miejsca, gdzie jest najwięcej turystów, a na razie tutaj, gdzie my jesteśmy, jest bardzo, bardzo mało ludzi. Natomiast widoki zapierają dech w piersiach. Wieża pełniła funkcję wieży strażniczej, stąd można było zobaczyć, czy nie nadjeżdża wróg. Oprócz tego teraz pełni świetny punkt widokowy. Wspaniale widać panoramę Karkonoszy, to już chyba po raz któryś powtarzamy. I mamy zamiar przejść się tymi, że tak powiem, tutaj całym parkiem do tego miejsca kulminacji, gdzie jest bardzo dużo turystów. Ale słuchajcie, tutaj nie ma nikogo. Na tej wieży i wśród tych lasów nikogo nie ma, nikt nie spaceruje. Wszyscy są w tej świątyni Ateny i w tej herbaciarni palmiarni.
Czyli coś dla nas, bo my wszędzie chodzimy, gdzie nikogo nie ma.
Tak.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu, w piątek. Za moimi plecami znajduje się wodospad Podgórnej. Za chwileczkę będziemy w nim pływać, także trzymajcie kciuki, mamy nadzieję, że się uda.
Już pływali.
No i zaraz będziemy później po pływanku ruszamy na kaskady Myi. I tak dzisiaj spędzimy dzień. Także zapraszamy serdecznie do obejrzenia kolejnej części. No, my już morsowaliśmy. Ekstra uczucie jak zwykle. Jeżeli chodzi o różnicę w morsowaniu letnim a zimowym, to letnie jest o tyle przyjemniejsze, że jak wyjdziecie z wody, to nie ma tej takiej deliry.
A temperatura wody jest naprawdę niska, tak myślę około 8 stopni. No, także wodospad Podgórnej jest mekką dla morsów. Polecamy wszystkim serdecznie. Z tego parkingu, gdzie zostawiliśmy kampera, no dojście tutaj zajmuje jakieś 15 minut, może 20. Takim normalnym tempem. Myśmy z dziećmi przyszli bardzo, bardzo szybko. Także warto, polecamy. Tak wygląda nasz parking. Stanęliśmy przy dziurawej skale. O, zobaczcie. Jak tutaj parkowaliśmy, to nie było nikogo. No teraz stoją dwa autka. Co chwilę ktoś podjeżdża i odjeżdża. O, jest nasz parkinczek. Noc była spokojna. Nie było tutaj ruchu. Tutaj tylko właściwie na jedną nockę. No i stąd do wodospadu Podgórnej jest jakieś 15 minut, może 20. No, zobaczcie, tu sobie stoimy. Cisza i spokój. A zaraz obok jest dziurawa skała. No, tutaj są stoliczki, można sobie coś przekąsić. A tu jest dziurawa skała. No, my spędziliśmy noc w tym miejscu. Było spokojnie i cicho, chociaż w nocy podjechał jakiś samochód i za chwilę odjechał. Dzień wcześniej poznaliśmy taką jedną ekipę z kampera. No i słuchajcie, oni zaparkowali jakieś 300 metrów wyżej, w tamtym kierunku, bliżej jakby tej drogi na wodospad. No i co? I oni gdzieś tam wieczorkiem poszli sobie na imprezę do znajomych, wrócili i mieli na bagażniku rowery.
I myśmy bardzo wcześnie rano wyszli, gdzieś tak koło 7 chyba już byliśmy na nogach. Patrzymy, rowerów już nie ma, więc stwierdziliśmy, że o, byli na imprezie i pojechali już na rowery, także super sportowe życie. Po czym wracamy z wodospadu i co się okazuje? Że ktoś im ukradł te rowery. Nawet nie będę tego nazywał wulgarnie, bo oglądają nas też dzieci, ale ręce bym obcinał. Także uważajcie na siebie bardzo, bo no widzicie, licho nie śpi, nie? Teraz jest sezon na rowery, nie ma rowerów. Ludzie kupują używki i no pewnie są nieświadomi, że kupują kradzione w jakiejś super niskiej cenie. Nie wiem, my rowerów nie mamy akurat ze sobą. Mamy trochę inne patenty na rowery, ale nie będziemy mówić jakie. No także masakra, słuchajcie, no rzeźnia. Ukradli im 3 rowery, takie rowery MTB wyczynowe. Smutek. Bardzo nam przykro. Ale patrzcie na to i zabezpieczajcie swoje rzeczy, bo jednak licho nie śpi. Ludzie to skurkojady i ukradną wszystko. No, także to takie smutniejsze przesłanie. A my ruszamy dalej. Jesteśmy na czarnym szlaku z Borowic w kierunku wodospadu Jodłówki. Szlak jest bardzo urokliwy, malowniczy, dość stromy. Dzieci jednak dadzą radę, nawet nasz piesek spokojnie doszedł do wodospadu.
Jamniczek i rysek.
Tak.
Wow, to tam.
Nie jest tak bardzo uczęszczany przez ludzi, także można się tutaj zrelaksować i w ciszy odpocząć i wypocząć przy potoku Jodłówka. No słuchajcie kochani, jesteśmy już w kamperze. Dajemy aktualnie naszemu psu kolację, bo jest głodny.
Ładnie daj parówy.
Dzisiaj na kolację Irys ma parówki. No także dziękujemy serdecznie, że byliście z nami i do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Trzymajcie się, cześć. Dobranoc.
Siema, dobranoc.